Duże zmiany w polityce, w telewizji polskiej. Przed chwileczką wspominała Pani, że już można mówić o telewizji. No właśnie, jak Pani jako artystka reaguje na to wszystko, co się dzieje, co się stało?
No oczywiście bardzo to przeżywam, aczkolwiek muszę przyznać, że od piętnastego października po wyborach, kiedy się okazało, że jesteśmy znowu w Polsce, prawdziwej Polsce, trochę z-, odkleiłam się od tego takiego ży-, ży-, żywego, e, śledzenia, e, każdego dnia, co się dzieje, czy rzeczywiście się uda wygrać te wybory, czy będziemy po tej właściwej stronie, czy, czy uda nam się tę, tę Polskę wybronić i czy, czy będziemy w tej Europie, czy też nie. Em, I tak jakoś po, poczułam, że, że teraz trzeba oddać się, e, trzeba dać czas tym, którzy teraz muszą to wszystko posprzątać i to poukładać. Oczywiście to nie jest tak, że w ogóle nie śledzę tego, ale też przez to, że to się też zbiegło z moim czasem tym takim świąteczno-bożonarodzeniowym, gdzie mam bardzo dużo tras, koncertów, wyjazdów, trochę dałam sobie pozwolenie na to, żeby tak nie śledzić, już tak nie żyć tym. I tylko wiem, że wczoraj dwóch panów hmm, e, jest tam, gdzie powinni być. I nie ukrywam, mnie jako Polkę, jako osobę, która, e, no, przez ostatnie osiem lat bardzo, e, z ogromnym smutkiem patrzyłam na to, co się dzieje z Polską. Nie ukrywam, że ten fakt mnie bardzo cieszy.